Kapsuła Hostel to idealne miejsce doceniane przez gości za centralne położenie w Warszawie. Bliskość do głównych atrakcji sprawia, że każdy znajdzie coś interesującego. W tym filmiku pokażemy Wam najciekawsze atrakcje, do których jest łatwy dojazd z Kapsuła Hostel.
Zamek Królewski to symboliczne centrum Warszawy, bogate w historię i sztukę. Dawna rezydencja królewska dzisiaj pełni rolę muzeum, ukazując dziedzictwo Polski. Do Zamku Królewskiego można dojść w 20 minut od Kapsuła Hostel, podziwiając widoki Starego Miasta oraz Krakowskiego Przedmieścia. Muzeum Warszawy to przestrzeń kultury, w której odkryjesz historię i dziedzictwo stolicy Polski. Eksponaty rzucają światło na różnorodne aspekty życia miejskiego, zmiany urbanistyczne i kluczowe wydarzenia. Na ostatnim piętrze także jest świetny widok na Stare Miasto. Od Kapsuła Hostel do Muzeum Warszawy jest 20 minut pieszo. Muzeum Neonów to miejsce, w którym można poznać historię neonów w Polsce. Poprzez różnorodne eksponaty ukazuje się kreatywność neonów, ich wpływ na krajobraz miejski oraz kulturowe znaczenie. Od Kapsuła Hostel można dojechać do Muzeum Neonów tramwajem nr 22, wsiadając na przystanku Muzeum Narodowe, a wysiadając na Gosławska 04. Muzeum Fryderyka Chopina w Warszawie to centralne miejsce, gdzie eksponowane są dzieła, rękopisy i pamiątki związane z życiem i twórczością kompozytora. Idealne dla miłośników muzyki klasycznej i fascynatów historii muzycznych geniuszy. Droga od Kapsuła Hostel do Muzeum Fryderyka Chopina zajmie około 10 minut pieszo przez ulicę Kubusia Puchatka oraz ulicę Ordynacką. Centrum Pieniądza w Warszawie to przestrzeń, gdzie można eksplorować historię pieniądza i finansów. Wystawy prezentują unikalne kolekcje banknotów, monet oraz innych artefaktów. Od Kapsuła Hostel do Centrum Pieniądza jest tylko 4 minutki pieszo. Pałac Kultury i Nauki jest jedną z ikon Warszawy. Zawiera różnorodne przestrzenie, w tym sale koncertowe, teatralne, kina, galerie, a także taras widokowy na 30. piętrze z imponującymi panoramami miasta. Od Kapsuła Hostel do Pałacu Kultury i Nauki można się przejść pieszo i zajmie to około 14 minut. Chocolate Caffe Wedel to przytulne miejsce będące częścią słynnej polskiej firmy czekoladowej Wedel. W kawiarni tej można delektować się wykwintnymi deserami, gorącą czekoladą i innymi pysznymi produktami marki w przyjemnej atmosferze nawiązującej do tradycji słodkich radości Wedla. Od Kapsuła Hostel do pijalni czekolady Wedel jest tylko 8 minut pieszo.
Muzeum Narodowe to instytucja kultury, której celem jest gromadzenie, przechowywanie i prezentowanie zbiorów artystycznych i historycznych. To miejsce, gdzie odwiedzający mogą odkrywać bogactwo polskiego dziedzictwa poprzez różnorodne wystawy i kolekcje. Od Kapsuła Hostel do Muzeum Narodowego można dojść pieszo w 17 minut albo dojechać autobusami numer 116, 175, 180, 222 oraz 503. Fabryka Norblina to zabytkowe miejsce w Warszawie, obecnie kompleks kulturalno-handlowy z zachowanymi elementami przemysłowej architektury. Oferuje różnorodne atrakcje, sklepy i restauracje dla odwiedzających. Od Kapsuła Hostel do Fabryki Norblina można się przejść pieszo i zajmie to 22 minuty, albo można się przejechać linią metra M2 dwa przystanki. Muzeum Łazienki Królewskie, znajdujące się w Parku Łazienkowskim w Warszawie, to miejsce, gdzie prezentowane są zbiory artystyczne, a także otoczenie parku sprzyja rekreacji i spacerom. W skład muzeum także wchodzi Pałac na Wyspie, który jest jednym z najważniejszych obiektów kompleksu. Od Kapsuła Hostel do Muzeum Łazienki Królewskie można dojechać autobusami numer 116, 180 oraz 503 i zajmie to około 20 minut. Muzeum Legii Warszawa to miejsce oddające hołd historii i tradycji jednego z najbardziej znanych polskich klubów piłkarskich. Eksponaty obejmują trofea, pamiątki i dokumenty, prezentując zasługi klubu dla polskiego sportu. Od Kapsuła Hostel do Muzeum Legii Warszawa można dojechać autobusem numer 107 i zajmie to około 25 minut. Centrum Praskie Koneser to odnowiona przestrzeń w Warszawie, pierwotnie będąca słynną fabryką wódek. Obecnie to nowoczesne centrum kulturalno-handlowe oferujące różnorodne atrakcje, sklepy, restauracje i wydarzenia. Od Kapsuła Hostel do Centrum Praskie Koneser można dojechać linią metra M2, trzy przystanki. Muzeum Polskiej Wódki to miejsce, gdzie można zgłębić historię i kulturę polskiej wódki. Eksponaty przedstawiają procesy produkcji i znaczenie tego klasycznego trunku w polskiej tradycji. Od Kapsuła Hostel do Muzeum Polskiej Wódki jest tylko trzy przystanki linią M2. Muzeum Powstania Warszawskiego to symboliczne miejsce uczczenia bohaterów powstania w 1944 roku. Eksponaty i interaktywne wystawy przenoszą odwiedzających w dramatyczne wydarzenia, ukazując odwagę walczących o wolność. Od Kapsuła Hostel do Muzeum Powstania Warszawskiego można się przejść w 33 minuty pieszo, albo dojechać autobusem numer 106, albo metrem linią M2. Zachęta Narodowa Galeria Sztuki to renomowane miejsce kulturalne w Warszawie, dedykowane wspieraniu i promocji polskiej sztuki współczesnej. Jako narodowa instytucja artystyczna organizuje różnorodne wystawy, wydarzenia i projekty, wnosząc istotny wkład w rozwój życia kulturalnego kraju. Od Kapsuła Hostel do Narodowej Galerii Sztuki Zachęta jest 6 minut pieszo. Muzeum Polin to przestrzeń, gdzie przeszłość Żydów w Polsce ożywa. Poprzez interaktywne ekspozycje i bogactwo eksponatów przenosi gości w podróż przez wieki, rzucając światło na wielowymiarową kulturę i dziedzictwo Żydów polskich.
Od Kapsuła Hostel do Muzeum Historii Żydów Polskich można się przejść w pół godziny albo dojechać autobusami numer 111 lub 180. Narodowe Muzeum Techniki to instytucja w Warszawie gromadząca i prezentująca dziedzictwo techniczne Polski. Eksponaty obejmują różnorodne osiągnięcia technologii, nauki i przemysłu, ukazując rozwój techniczny kraju na przestrzeni lat. Od Kapsuła Hostel do Narodowego Muzeum Techniki jest 14 minut pieszo. Muzeum Stacja w Warszawie to miejsce, gdzie można odkryć historię polskiego transportu kolejowego. Zlokalizowane na dworcu kolejowym prezentuje unikalne eksponaty, takie jak lokomotywy i wagony, ukazując ewolucję kolejnictwa w Polsce. Od Kapsuła Hostel do Muzeum Stacja można dojść w 33 minuty pieszo albo dojechać autobusami numer 128 albo 175. Dziękujemy za oglądanie naszego filmiku i zapraszamy do Kapsuła Hostel.